Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, witam was w pierwszym odcinku z tego sezonu. A w dzisiejszym odcinku właśnie kupimy cały karnet bojowy, pokażę wam, jak on wygląda. No i jako że jest to pierwszy odcinek w tym sezonie, mam dla was przygotowane takie słuchawki. Jeśli chcecie je wygrać, zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał. No i oczywiście przy zakupie karnetu pamiętajcie o moim kodzie Ewela. Koniecznie zgłoście się w komentarzu, no i ja was zapraszam do oglądania tego odcinka. A więc widzowie, przechodzimy do kupienia karnetu bojowego. Jak możecie zobaczyć, kupujemy sto poziomów karnetu, także przytrzymujemy, ja już mam fałdolce, no i powinniśmy dostać wszystkie rzeczy. pięćset gwiazdek bojowych i to jest mega dużo, no bo pięć gwiazdek, za, no to w sumie pięć gwiazdek za jeden poziom. I teraz powinniśmy dostać te wszystkie rzeczy bodajże... Aha, musimy je po prostu odebrać, więc przechodzimy sobie na sam dół i dajemy zbierz wszystko, przytrzymaj. Ja kiedyś w ogóle nie wiedziałem, że to tak działa i sprawdzimy sobie wszystkie nagrody, czyli tak, graffiti i takie rzeczy raczej będziemy sobie zostawiać na później. Na pewno musimy się... Aha, nie damy rady się cofnąć. Na samym początku karnetu e, pokażę wam za chwilę skina, jak wygląda. E, także tak, mamy kata, e, paka, mamy tutaj jakąś emotkę, ekran ładowania, skórkę do broni, no skórka do broni, jak to skórka do broni. Mamy lotnię, lotnie wygląda w ten sposób. E, mamy fałdolce. To jest w ogóle zbierak, który się będzie edytowało, czyli będziemy mogli sobie wybrać, jak on będzie wyglądać. Kolejnie mamy tutaj, co to w ogóle jest? Zadaj, zadania miecza Omni. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Usta, skórka do broni znowu, kolejne fałdolce, kolejny tutaj ekran ładowania. No i jestem ciekaw, czy w ogóle jest jakiś ładny jeden ekran. Ekrany zazwyczaj, wiecie, no, no ja, mi się coś musi mega spodobać. To jest, co to jest? Ej, to się stoi chyba na tym. <laughs> To jest dobre. E, dalej co mamy? Mamy tutaj piłopak. Okej. Taki plecak, dobra. Um, następnie mamy... <laughs> Jakie to jest wielkie, ty! Ciekaw jestem, jak się będzie zbierać macy. E, zamach narzędziem. O ja cię kręcę. No to... <laughs> To może być ciekawe. Następnie mamy łamacz ostry. O, patrzcie się, to jest jeden z dwóch. Nice. Gunnar. Gunnar oczywiście ma swoje tam różne wersje. Nie patrzcie na te skrzydła, bo to mam po prostu ze skina wcześniej. Mamy coś takiego, taką piłę. A ta piła pewnie będzie z czymś związana, no nie? W sensie może, a nie, to jest jako hantelek. Ciekaw jestem, o co tu chodzi z tą piłą. Następnie mamy okejkę, czyli bardzo podobne już mieliśmy przy bananku na przykład chyba. Plus kolejne piły. Tutaj jest fajny ekran ładowania, bo tu na, na przykład widać kulojazd. To jest spoko. Następnie mamy muzykę. Być może ma prawa autorskie.
Aha, nie słyszymy. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Kolejne fałdolce. Tutaj y, Gunnar. To też jest Gunnar. W ogóle on tak wygląda? Okej. No fajnie nawet wygląda z tą maską, bo bez maski on mi się w ogóle nie podoba jakoś, nie wiem. Taki, no wolę Brutusa, tego wcześniejszego. Tu kolejnie znowu mamy do tego plecaka to samo, co mieliśmy i wcześniej. Następnie mamy... O co tu chodzi? To już było. Aha, to jest kolejny wzór. Wzór do deski. <laughs> No, ta deska jest super. Tylko patrzcie się, ile jest związane z piłowaniem, no nie? Ciekawe dlaczego. Suki dwa zero i ona jest jako pierwszy w karnecie. Następnie mamy taki graffiti, bicki. <laughs> Taka szabelka, w porządku. Ikona sztandarów, fałdolce, skrzydła, fałdolce, a to co będzie? Też skrzydła. Aha, one się tak rozkładają, tylko to jest lotnia, co to jest? Lotnia, tak, lotnia. Następnie mamy coś takiego. A tutaj to jest jakaś miejscówka tu? Nie wiem, gdzie to jest. Dziwnie to wygląda, nie wiem, gdzie to jest. Może to jest nowa miejscówka, jeszcze nie byłem w grze. Następny styl. Te style już były zlikowane tak jakby w tamtym sezonie. Mm, tutaj znowu styl do tej... A nie, tak, styl do deski. Tutaj mamy jedna z siódemki, to jest urojona. Okej. Urojona, taka ruda, w spiętych włosach. Zwykła lotnia. Knockout. W porządku. Następnie mamy coś takiego. Następnie mamy coś takiego. Coś takiego. Fałdolce. To jest fajne. Ten, a nie, w sumie nie jest fajne. Myślałem, że to lepiej wygląda. Um, następnie mamy coś takiego. Pałka knockout. O, i to jest fajne. Jazda po sklepie, widzowie. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś nawiązanie do tego, że znowu wróci jakaś miejscówka, tak jak na sklepowej Sadybie była kiedyś ten Mega Mal, chyba tak to się nazywał. Mam nadzieję, że takie czasy nie wrócą. Eee, Kiara, ko. Kiara ładna, nie? Ładna dziewczyna z niej. No tu w okularach, na wakacje. Ja ogółem, widzowie, jadę na wakacje chyba, tak mi się wydaje. Chyba sobie robię przerwę. Klikam. sto fałdolców. Tutaj mamy po prostu chcę walczyć. Nie będziemy tego słuchać, bo mam chyba wyciszone. Wyobraźnia bez granic. Okej. Skórka do broni. Następnie mamy takie graffiti. sto fałdolców. Mamy następnie torbę pierwszej potrzeby. Okej. Ty, aha, tu amunicja. Nice. E, tutaj mamy do urojonej, tak urojona wygląda. Zobaczcie, że coraz więcej osób z siódemki e, no tutaj poznajemy. Następnie mamy skrzydła urojonej. Tutaj znowu styl. Kolejny styl. O, i to jest ładne. Suki dwa zero i bez tych, e, bez tych kucyków chyba, nie?
To jest fajne, ale podobno już chyba jest w grze. Następnie mamy znowu, o i właśnie, kostki. Kostki tutaj, widzowie, będą chyba kolejnym elementem fabuły. Ale to, to zaraz wam powiem, o co chodzi, bo do niego pewnie dojdziemy. Następnie mamy, w ogóle ile jeszcze jest tych <laughs> przedmiotów? Tego jest strasznie dużo. Mamy fałdolce, mamy Battlebusa, mamy fałdolce, mamy coś takiego na plecy. Znowu kostka, ok, to jest siódemka. Część zestawu siódemka, zobaczcie, część zestawu siódemka to jest. Jest kostka w tym. Berło sześcienne, to ładne w, w miarę. Tutaj taka, no w tym kasku to nie tak do końca. <laughs> Tutaj znowu kolejne style do tego wszystkiego. Następnie mamy, o właśnie, początek, jeden z siódemki. I teraz tak, ten ziomek jest związany z kostkami, bo to jest król kostek i to można wyczytać ym, chyba w muzycznej paczce. On tam śpiewa, że chyba był królem kostek, to dostałem informację od Kaspola i Reja, więc on, y, by, jego, jego żoną prawdopodobnie jest królowa kostek, nie? Więc on jest po dobrej stronie, ona jest po złej stronie. No wszystko się rozwiąże, rozwiąże. Jestem ciekaw, jak to będzie. Kłódka miłości. No, to fajne. Um, tutaj mamy coś takiego, to jest ładne. Może nowe zwierzę takie by było kiedyś? Fajnie by było. Następnie mamy herb Elizy. Okej. Takie. O, te zbieraczki są fajne. Te zbieraczki są fajne. To jest naprawdę fajne. To koło sztyletów. To też jest fajne, tylko co to jest? Lotnia. Ty, to jest lotnia taka? Jak to lata? Ty, tego jestem ciekaw, to sprawdzimy sobie na pewno. No tutaj mamy kolejnie, tutaj mamy styl. Co do tego, to mi się ten skin nie podoba, ale podoba mi się w tym full, full stylu. Następnie mamy eter sześcianu, coś takiego, czyli kolejne tutaj rzeczy do tego. O! I to, ten skin moim zdaniem jest chyba najlepszym skinem z tego karnetu. Ale to wy mi musicie napisać, <laughs> czy wam się to podoba. Moim zdaniem w sensie te kolejne opcje są mega fajne. Tu mamy emotkę. Okej, w porządku. Szczęśliwe serduszko. Tutaj coś miłośnie jest. Spadające sztylety. Pełno tych spadających sztyletów jest. Następnie mamy fałdolce, fałdolce. I tu jest tu y, ta paczka muzyczna, no nie? Widzicie? On jest bardzo podobny do tej królowej kostek, nie? A to jest ten, ten ziomek tu. Także tak on wygląda. Mamy coś takiego, wyzwolony. To jest super. Boom. Patrzcie się. Zarąbiste to jest. Mega fajny skinek. Ten skinek jest też mega super. W sensie, no, jeden z lepszych. Mm, tutaj chyba inny styl. Oj, to jest mega ładne. Ten skin naprawdę jest mega ładny. Tylko oczywiście tu nie ma tych skrzydeł. Następnie mamy coś takiego.
Żółte, po prostu żółta wersja. Tu kolejna wersja. Modry kolor, ok. Mm. Ikona sztandaru. Następnie fałdolce. No i przechodzimy do Marvelowych rzeczy, czyli czarodziejski bułat. Fajny, fajny, powiem wam. Ładnie to wygląda. Okej, okay, mamy G G. Okej, G G. <laughs> Dobre, <laughs> fajne. Um, ekran ładowania ładny. Taki ziomek. A nie, to jest plecak. Okej. Um, mandale Tao. Okej, zostaw ślad. Okej. W porządku. No i na samym końcu mamy tutaj coś takiego. To jest lotnia. Czekajcie, co to jest? Lotnia. Następnie takie coś. Okej. Aha, ty, dobre, dobre. I schował, <laughs> ale super. No i na samym końcu e, ostatni skin i jego sobie wyposażymy. Tak wygląda karnet bojowy. A więc widzowie, to by było na tyle. Napiszcie, jak wam się podoba karnet, zostawiajcie łapy, wpadajcie na te filmy. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.